Z tyłu trzymaj mnie.
Nie, a on udaje człowieka, on sam chodzi. Czego ty udajesz?
Daj pan, żeby cię udawał, żeby padał.
Jak upadnę, to wstanę. Tak samo i ty.
Aha.
A, B.
C.
Siemanko!
Siemanko, siemanko, cześć.
Z kim pierwszym się witać? To ja nie wiem, no chyba z tobą.
A ty co tak?
No chyba z tobą.
Z tego wróciłeś?
No z urlopu dla ciebie.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Krzysiowi też mam.
Tak? Gdzie ty to byłeś?
W Naddniestrzu.
O, nagrywam oczywiście.
No spoko, spoko.
Co tam słychać?
No wiesz, wczoraj wróciłem, a jeszcze przeprowadzkę mam od razu, nie?
A co i... Kiedy?
Ty generalnie ja już jestem przeprowadzony, wszystkie graty swoje mam, nie?
A gdzie ty do Krzyśka, tak?
<laughs> Dobry jesteś.
No to dobra, możemy podjechać, nie ma problemu.
Nie. Bo podjeżdżam.
Nie, nie, ja muszę go, wiesz, zaprowadzić do domu.
No. Nie, generalnie to lepiej proponuję podejść, bo ja cały sprzód też mam załadowany.
Ale czym wartościowe rzeczy?
Wszystko, chodź.
A to wszystko od Krzyśka ukradzione. <laughs> No.
Panty ze szkolnej, drodzy państwo, nie? O.
O kurwa.
Wszystkie. Herbatę chcesz do domu?
Nie, ja nie piję herbat.
Dobre.
Nie, ja jako kawę piję.
Aha, kawę też piję, nie?
Tak.
A czekaj, Krzyśkowi mam...
A gdzie ty? A tutaj o, gdzieś obok?
Nie, słuchaj, no, w centrum generalnie.
A to dobra, już nie mów, nie mów. Za mostem znaczy, za mostem, tak.
<laughs> Za mostem. <laughs> Za mostem.
<laughs> Ale z dziewczyną czy sam?
Z dziewczyną jeszcze tam z tyłu.
A gdzie? A gdzie ta dziewczyna?
Dziewczynę jeszcze raz muszę. Dziewczyna się wieczorem przeprowadzić dać będzie.
Aha.
Krzyśkowi gdzieś z Putinem mam magnes.
Masz?
<laughs> Mam gdzieś z Putinem magnes, słuchaj, to Krzyśkowi.
Aaron, zejdź.
Herbatę będzie chciał Krzysio, nie?
O, spotkanie, co?
No.
No, herbatę będzie chciał.
Człowiek z człowiekiem się...
A czy on wszystko? Człowiek, góra z górą się nie zejdzie, a człowiek z człowiekiem zawsze, nie?
Ale ja, Jarek z organistą zawsze.
Ja tak. No.
Chyba że Krzyśkowi może jakąś...
Możemy podjechać do niego, no.
No, no pieszo szybciej.
Ale gdzie ja tu wejdę? Kurwa. No idź, chuj.
Pieszo szybciej.
To weź to przerzuć i ja najwyżej podjedziemy.
No i dobra.
Ale to czekaj, to a i tak muszę...
To chodź, przejdziemy, odprowadzi... No, zresztą, opowiadaj co u ciebie.
A co tam u mnie? W porządku.
Hugo.
Hugo. Hugo Boss.
Rozumiesz? Autem za 900 zł.
No.
Autem za 900 zł.
Ale dobrze zrobione jest, powiem ci.
No. <laughs> Tylko tu ci pokażę, nie. Tylko się, nie wiem. Patrz to, tu. Zobacz, tu.
Tak się żyje. Dobrze jest. Nie ma tragedii. Zamyka się? No i wszystko, no.
Zamyka się. Na gaz jeszcze, nie?
O kurwa.
Z hakiem, dach elektryczny.
Jak pierdolnie,
Szyberdach elektryczny.
to nic nie zostanie. Ale tu patrzę, dobrze, profesjonalnie zrobione.
A... No. Zobacz maskę. Maskę zobacz.
A maska to tuning.
Słuchaj, motocykle zwalniają przede mną.
No to <laughs> nie dziwię się.
O, do auta też coś tobie mam.
Mi?
Nie mi, ja mam.
Ja pierdolę.
A to z Mołdawii.
A co to tam? O!
No.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę cię uprzejmie.
A gdzie mój magnesik?
Jak masz gdzieś?
A, dobra, mam, dobra. No to ty słuchaj, zróbmy tak.
Dobra.
Podjedź tam pod mój blok.
No, a ty pójdź.
Ja pójdę tędy, bo żeby jeszcze musisz się wysrać pod balkonem komuś. <laughs>
Dobra, zrobimy tak, ty idź, ja w międzyczasie przepakuję się i koło ciebie podjadę, nie?
No dobra, dobra, podjedziemy do Krzyśka.
No, to jak coś tego.
No dobra, na razie. To wsiadamy, tak?
Jadymy.
Jedymy?
Zachodzicie, пожалуйста.
Kurwa, ale jak tu wejść? Ja pierdolę. Czekaj, pasa trzeba zapiąć.
A po co?
Jak to po co? Nie ma?
Nie wiem, Łada, nie?
To jest Łada?
Nie, to Golf, panie. Niemieckie auto, panie.
O kurwa.
Niemieckie.
O jest.
Rocznik 9.
O.
Schudnąć trzeba.
No jest.
Schudnąć, panie kolego, trzeba.
Schudłem, kolego. Oj. Wolno tylko jedź mi, kurwa.
Dobra, postaram się.
Ja pierdolę. No to o Jezu.
Niedziela jutro, nie, co za ludzie.
Oj, oj, ojej, ojej, ojej. Co to tam wolnęło? Ale o, dach jest, kurwa.
Nie wiem. No da jak. Otwór Boży.
Gdzie ty kurwa jedziesz? Ja pierdolę.
Normalnie, ja tak zawsze od siebie.
O, o kurwa, ja pierdolę. Weź ty pomału jedź, do chuja.
Ale ja tak zawsze od siebie wyjeżdżam.
Wszystko, o kurwa.
Ja tak zawsze jadę od siebie. Tędy nie można?
Ta, można.
No, przepisowo.
No, a Krzysiek mnie wczoraj prosił. Weź trochę cukiereczków, synku.
No to masz.
Weź.
Ile one kosztowały? Weź zobacz, 13 rubli, coś takiego.
Nie wiem. Nie, to dla niego nie wolno, absolutnie. O Boże. Panie Boże, to pomóż. Kurwa. Ten kilometr to kurwa najgorszy w moim życiu będzie chyba. Pomału, kurwa, przejście dla pieszych, no. Jezu. Ty kurwa, gdzie ty dojechałeś?
Naddniestrze, Mołdawia.
Ja pierdolę. I dojechałeś tym?
No jechałem, bez zapasówki.
To nie chodzi o zapasówkę, tylko kurwa o styl jazdy. Na lewy pas musisz bić.
Powiem ci tak.
Jezu, kurwa, o pierdolę. Ludzie. O, zodiaczek.
Oj, chyba Jarek się szybko nawróci i przyjeździe ze mną.
Weź, bo do sklepu zajedź, kurwa, na Krzyśka piwo trzeba kupić. <laughs> No zajedź.
Za piwo?
No piwo mu kupimy, no. Z tamtej strony jedź, bo tu z tej strony wstyd, kurwa.
Ale poświęcone jest.
Da, to najważniejsze, no.
Poświęcone.
Jest. O kurwa. Pomału, a hamulce ma.
Ale normalnie jadę. Normalnie jadę. Przegląd przeszło.
Ty nie zamykaj go, bo i tak ty nikt nie ukradną tutaj.
Nie, ja nie zamykam.
Portfel tylko zabierz. I telefon, bo już dzwoni.
Mama.
O, ma, o dobra.
W portfelu i tak nic nie ma.
To ja zatrzymam.
Nie, już dzisiaj będzie poprawka. <laughs> Dzisiaj policja będzie chyba.
Jedziemy do Krzyśka.
Jadymy.
Kotletów nie kupimy, bo kolejka duża.
Ma całą lodówkę.
Stop jest, że może trzeba się zatrzymać.
Tu nie było stop.
Był stop.
Nie, kurwa. Ja pierdolę. O, ty. Że ty dojechałeś, to jestem zdziwiony. O, jedziemy.
Ty biegi przy ilu obrotach zmieniasz? Bo mnie uczyli przy 2000, ale ja to przy 3000 zmieniam.
Ale to benzynka?
Gaz.
Czyli benzyna.
No, gaz, benzyna, czyli hybryda, nie?
Ja, jak Hondę miałem, to przy 7008 już zmieniałem. <laughs>
Ale...
No tak, no. A to kurwa silnik by wyskoczył chyba w tym czymś, kurwa.
Panie, toż całe 60 koni to ma.
O kurwa, no to nie ma lipy.
No.
Dobra, idziemy do Krzyśka. Dzień dobry.
Zdrawstwujcie.
Flora czy fauna? Czy ani jednego, ani drugiego tu kurwa nie ma.
Czekaj, rośliny to flora czy fauna?
Proszę brać widły i tam wynieść kurwa, ten kot taki.
Jaki kot?
W sensie z ogonem taki. Chodź, idź tam co.
Kaj tu są widły.
Nie wiem, weź łopatę od śniegu.
Ty póki trzeźwy jestem.
No będziesz.
Bo chyba auto tu zostanie.
Patrz, pomalutku, pomalutku i tam jak, widzisz jakieś siwe tam leży coś?
Okej. Jest, Delkusie.
Kurwa, idź.
Gdzie to? Do Kargula?
Nie wiem, gdzieś tu wypierdol, kurwa.
Do Kargula.
No bo Kargul to wrzucił do Kargula.
Czy na dach?
<laughs> Nie, bo to jebie już, śmierdzi. <laughs> Oe, kurwa.
Że aż szczury tu zdychają?
No, to Kargul wrzucił ponoć.
Uuu, ty fajne! Ty może na obiad. Gdzie chcesz znowu na obiad?
Weź to zrób i wynieś go gdzieś tam w chlewy te.
A...
Tfu. O, idzie Krzysiek. Otwieraj no, czego tam marudzisz?
Oka.
Oje, no ja.
Jarkowi na obiad.
O ciej chuj. Wyłaź na dwór, nie, nie będziemy. Mam mleko ci przywiozłem.
Chodźcie, to się tylko krótko powiem i wyjdziesz. Na krótko.
No to mów, no co tam?
Nie. W domu.
Nie, ja...
W domu!
Nie, nie będę w domu, tutaj wyjdź. Idź się ubierz i przyjdź. Ja tu czekam.
Chodź tu.
Nie. Idź się ubierz i wyjdź.
Jest Delkusie.
A jak nie, no to ja mogę wyjść, jeśli o to ci chodzi.
Chodź tu.
Nie, jeśli chcesz, to ja wyjdę.
Co?
Jeśli chcesz, to ja wyjdę.
Ale co?
Kurwa. Jeśli nie podoba ci się, że przyszedłem z organistą, no to...
Nie. Obydwa chodźcie na 5 minut tylko. Mówię wam, na 5 minut.
No to...
I wyjdziecie.
Ale czekaj.
No dobra.
Chodźcie.
Niech wszelki duch gospodarza chwali.
Co?
Niech wszelki duch gospodarza chwali.
<laughs> Awe! Awe!
Idźcie za mną wolno. Dobra?
Ano!
Jezu, przepraszam, że no bo...
Drzwi zamykajcie.
O już, kurwa, już drzwi zamknę, no jeszcze. I grzejnik włączę.
Chodźcie na 5 minut.
Świecło.
Chodźcie.
No idź no!
No chodź!
No to idź, no kurwa, po tobie mam iść. Jezu, co za człowiek.
Masz na plecy. Chodź na plecy.
No. Pytania będzie zadawał pewnie.
Jakie?
Ja nie wiem, no to ludzie wysyłają.
Chodźcie.
Ty czek. Trzymaj, trzymaj, ja rzeczy wezmę te co Krzyśkowi.
Na 5 minut.
Dobra, to wyjdź na podwórko, jak będzie chciał i wtedy weźmie. Jak nie, no to zabierzesz w pizdu. O, dochodzi.
Chodźcie.
Nie, kurwa, leżymy.
Weź mleko te.
O, sobie weź.
Jest mleko. A przecież jest mleko. To po co ty?
No, no, to na jutro, bo jutro nie przyjadę, jutro niedziela odpoczywam, a nie.
Po co ty?
Masz odgonić to mleko
Otworzę, zaraz, otworzę.
i otworzysz.
Ano. Ty coś mnie swędzi.
No.
W piecu rozpalić.
Oj, kurwa. Gospodarz będzie teraz rządził. Pytania zadawał, <laughs> kurwa.
Ja ledwo idę.
O, ty ledwo idziesz, kurwa.
Ale...
A ja ledwo stoję.
Panie redaktorze, z szacunkiem do chlewu pańskiego.
Ale <laughs> szacunek zawsze jakiś tam mam. I pierwsze pytanie, widzisz?
Pierwsze pytanie, przesłuchanie.
Będzie ciekawie.
Przesłuchanie będzie.
Będzie ciekawie.
Przesłuchanie. Pałę tylko wyjmie.
Ta pała to tu położy.
No.
No. Ja pierdolę.
Tak jest.
Lublina przejmuje.
O.
No, tylko
Przyjeżdżałem przez...
nie mam kluczyków.
No.
Na złom tam powiedzieli, że 800 zł mi dadzą. <laughs> A dom Ale dom zburzę.
Ale ty musisz dopłacić 800. Na opał. Ty, drewka na opał mi dasz.
Jak zapłacisz mi?
<laughs> Ale nie, słuchaj.
Stówę za dom.
Słuchaj, bo...
Stówę za dom.
Dogadamy się, bo ja kozę w garażu mam i baniak, to wiesz, no.
<laughs> Mój dom przecież, nie?
No tak.
Kurwa. No czyj?
No twój.
Jakiego Pawła z Warszawy? Gdzie ten Paweł?
Ale to moje.
To ci oddam, dobra.
<laughs> No to...
I chleb ci oddam.
Ja ci tam z garażu coś przyniosę ode mnie.
<laughs> No dobra. Się dogadamy.
No, coś mi się zdaje.
O. Idzie szef?
Coś, jakieś uginanie się podłogi słyszałem.
Chyba domu.
Duży ten, ile ważył ten szczur?
Nie wiem.
Z 5 kilo, nie?
Chcesz winogrona?
Nie. Chcesz, to bierz. A czy na razie nie rusz.
A, policja jeszcze będzie, nie?
Bo to... Tak, gospodarz ci pozwoli, wtedy może wziąć.
No, chyba, że chcemy policję, nie?
Ile tam byłeś na tych wakacjach długo?
Ty, no ogólnie 10 dni urlop, nie? To wiesz.
To jeden byłem.
Nie, no, słuchaj, 2 dni jazdy w jedną stronę, nie?
<laughs> Oj, kurwa, 2 dni?
Mhm.
To już strzał?
No jak? Tylko, że wiesz, w Rumunii postu i tak dalej trochę, bo ten... Ci powiem tak.
Siadaj tutaj bezpiecznie.
Najpierw tak, w sobotę, słuchaj, wyjechałem o 2:00 do Zambrowa z kumplami, nie?
No.
I pojechaliśmy do Energii.
Albo usiądź tam, żeby on widział, że my jesteśmy, bo on zaraz będzie...
Widzi.
Nie widzi.
W cieniu lepiej, tu nie bezpieczniej. I w Energylandii byłem z znajomymi. I potem powrót, słuchaj, byłem w niedzielę, słuchaj, o 1:00 w nocy, no już poniedziałek, nie? Pierwsza ten, w domu, o 8:00 się przespałem, spakowałem się i pojechałem i do Rumunii na strzała, ci powiem.
Ile kilometrów to?
Ty, wiesz co, i nie, zaraz ci powiem, słuchaj, bo jechałem inną drogą, bo najkrótsza jest przez Ukrainę, nie? A ja przez Rumunię jechałem. Przez Ukrainę to...
Najważniejsze pytanie. Ile oleju dolałeś?
Ani trochę.
A, nie sprawdzałeś?
Nie.
Przed wyjazdem też nie?
Nie.
A, i powinien jeździć.
<laughs> Nie.
<laughs> Ale jeździ.
Jeździ, hamuje.
No i to o to chodzi tam.
No. Ty słuchaj, na granicy w Naddniestrzu, tam w Naddniestrzu ogólnie ruskie wojska stacjonują i tam na granicy trzeba wejść do ich takiego pokoiku, nie?
O Jezu.
Odprawa. Ruski wojskowy, czy pogranicznik, chuj, grom go wie, paszport mój sprawdzał. Wy z Polszy? Da, da. I tak patrzy na mnie.
A trzeba na front.
Nie. I tak głupio na mnie patrzy takimi oczkami. I on tak, kurwa! I głupio się śmieje. Widzisz, nawet ruski żołnierz jedno polskie słowo zna, nie?
No to kto tego nie zna słowa? Krzysiek to, kurwa, takie słowa to wiesz, w jednym paluszku ma.
Ja wiem. <laughs>
Idź zobacz, czy on żyje, czy nie. Może upadł, trzeba go podnieść, a wodą oblać.
Pierwszą... <laughs> Ci mówię tak, do Satu Mare jest 867, a potem zrobimy z Satu Mare teraz do Tyraspola.
O kurwa.
No.
No to dobre auto.
No.
Ja nie wiem, czy bym swoim dojechał.
Panie czcigodny. Dojechałby.
Ile gazu pali?
12 na trasie?
Tak przy 180.
Nie, 170 pojedzie w ogóle. 170 pojedzie.
No to czego? Może być. Ale po takiej bocznej drodze, tak?
Nie, <laughs> takie główne.
No po głównej takiej bocznej, bo a jakie tam drogi są?
Tam? Słuchaj, zaraz ci pokażę, tylko się będziesz się, ale będziesz się śmiał, dobra? Jak się tam jeździ. Ale patrz.
Weź mnie te jabłko.
O tak jechałem mniej więcej, nie? Przez Rumunię.
Czekaj, bo to doliłem, nie widać. Kawał drogi, kurwa.
No, a ty by nie pojechał?
Ja bym nie pojechał.
Czego?
A ja bym samolotem poleciał.
A ty z Warszawy do Kiszyniowa na przykład, słuchaj, no to samolotem?
No.
To jaka to przygoda?
Jak to jaka?
Nie.
Chuj, dobra, rowerem. Lepiej, kurwa, wolałbym rowerem niż tym twoim.
No.
Jezu. Ale ty, ale to ulep. <laughs> Jak?
To mój ulep?
No.
A patrz, jak w Rumunii się jeździ.
Idź woła cię.
Czekaj.
No co, Krzysiek jedzie. Z Leonią, Leonią.
No.
No.
Ale w ogóle dowiedziałem się akurat z Mołdawii, że moje auto, słuchaj, może mieć...
Idź zobacz, bo może po policji dzwoni, kurwa.
Czekaj, pokażę ci coś.
Czekaj, idę, ja zobaczę. Poczekaj chwilę.
Na pewno. Jak coś, to krzycz.
No i trzeba spierdalać. Idziesz czy nie? Krzysiek. A, już idziesz, tak?
Zaraz.
Dobra, dobra.
Zaraz. Dojdę to dojdę, nie to padnę.
No to padniesz,
Będę leżeć.
to leż! Jak będziesz leżeć, to krzycz!
Organista!
Idź, pan wzywa.
Organista!
Leż.
Krzysiek!
Chodź tu.
Idę!
Chodź tu.
Co jest?
Weź chusteczkę tu połóż.
O, no łatwo.
I daj pod rękę.
Ale pod to, pod to.
Weź go na barana.
Na owce.
Chodź bliżej.
Bliżej na barana.
Powoli. Idź pierwszy. I tu będziesz musiał sam. Chwilę. Powoli, powoli. Po leku, po leku.
Z tyłu trzymaj mnie.
Nie, o, kurwa, on udaje człowieka, on sam chodzi. Czego ty udajesz?
Daj, bo żeby ci udawał i żeby padał.
Jak upadnę, to wstanę. Tak samo i ty.
A.
A, B.
C. C.
Codziennie weź go na... Organista, weź go na barana.
Na barana. Ale...
No, bo nie da rady iść. O, wczoraj kurwa biegał, a dzisiaj kurwa udaje.
Na owce.
Tak.
Ja ci, Krzysiu, coś przywiozłem.
Znamy się.
Tak.
Przywiozłem ci coś.
Udaję.
Tak.
To zawsze.
O, przywiózł ci 10 kilo cukru.
Wczoraj przysłali.
Ale on przywiózł też.
No, dzisiaj kurwa kaleka, a wczoraj kurwa bieg. Prawie. No, znamy się. I te jego numery. Te twoje udawanie nikt kurwa już nie wierzy.
No, udawanie!
No.
Daj Boże, żeby ty udawał.
Ja nie udaję. Nigdy nie udaję. I nigdy nie kłamię tak jak ty.
Nie. O, ja kłamię.
No, parę pytań mam do pana Krzysztofa.
Tak. Zaraz będą pytania.
O, właśnie, mam ten, kurde, list przyszedł.
Tak.
List przyszedł, o.
O, i to dobry, dużo pytań.
A to by dobre pytania zadam.
A proszę, pytajcie, ale usiądziemy.
A mi złe.
Ale jemu złe.
No.
Masz.
Gdzie jebnąć? Tam?
Co?
Gdzie wyrzucić? Idzie, kurwa. Kaleka, cień boleści. Wczoraj, a żeby kurwa napisać, to byś pierwszy bieg.
Co?
Napisać, to byś pierwszy bieg.
To tak.
No nie, nie.
Pierwszy. Już. Koło bramy.
No tak. I za bramę.
No. No.
No B.
Chodź.
Idę.
Weź go, no weź.
Chodź tu.
Idę tu, jestem tu.
No tu stań, schyl się tu. O tu się schyl, bo pan idzie.
Papa, tu. Uślęknąć może, po leku, po leku.
Trzymaj tą lachę.
Eine kleine Nachtmusik.
Masz lachę i dojdziesz pomału. Nie, Jezu, to jest...
A też, a co pan się obgryza?
Nie bawię się chujem. O!
A, bawisz się.
Tak, duży to się bawię. Lubię.
Weź się na razie.
Weź go lachą. Dawaj!
Drzewa.
Trzymaj mnie!
Drzewa dawaj.
Trzymaj mnie!
Jezusie. Nie trzeba.
Yes. Ja tu siadam.
Moskwa siada.
O.
Na Białorusi był.
Nie, no jakie Białorusi, dalej.
Nie. O jakiej Białorusi? Zobacz.
O, tu takie kupiłem, o Krzyśkowi, o.
Ale to nie polskie.
To zagraniczne.
O Jezu, słońce, ta kurwa. Mać.
O, to jest. Pokaż tu dla...
A co to jest?
Piwo, wino, wódka. W torebkach.
Kawa.
W torebkach.
Herbata.
Kawa.
Herbata.
A herbata.
Tu masz takie, o. To je dobre to.
Też herbata.
Makaron.
Nie, nie, to ryż z jedzeniem.
Ty takie lubisz.
Ryż z mięsem.
I tu.
I to herbata.
Czytać umiesz po rusku.
Herbata.
No.
No. O, i dzień dobry ogólnie.
Dzień dobry.
W końcu. Dzień dobry.
Dobry.
No.
Dzień dobry.
Witam.